Witam. Kolejnym autem, które trafi dzisiaj do naszej oferty, jest Toyota Yaris. Małe, zgrabne, miejskie auto. Nasz egzemplarz pochodzi z 2012 roku. Posiada silnik benzynowy o pojemności 1.3 i mocy 100 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o wersję wyposażeniową, jest to wersja Sol. Tak się prezentuje z zewnątrz. Światła są halogenowe, ale mamy też światła LEDowe do jazdy dziennej. Chodźmy do wnętrza. Mamy elektrycznie sterowane szyby z przodu, możliwość regulacji fotela, a także elektryczną regulację lusterek. Kierownica jest skórzana i wielofunkcyjna. Sterowanie zestawem głośno mówiącym, sterowanie radiem. Pokażę Wam zegary. Przebieg to niecałe 86 tysięcy kilometrów. Konsola centralna, klimatyzacja automatyczna i to dwustrefowa. Na wyświetlaczu będzie nam się pokazywała m.in. kamera cofania, a także nawigacja. Skrzynia jest manualna i sześciobiegowa. Tak wygląda tylna kanapa. Szyby sterowane już tutaj analogowo. Oczywiście mamy mocowania Isofix, czyli mocowania fotelika. Bagażnik. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu telefonicznego lub odwiedzania naszego salonu Honda Plaza na ulicy Malowniczej 29A w Warszawie.